Siemka, siemka moi drodzy, witam do drugiej części. Okej, tak jak zakończyłem, powiem dla was reakcję. Pierwsza rzecz, zanim jeszcze powiem, jak ja zareagowałem w paru różnych momentach, to powiem wam tak, na pewno macie gości, znajomych, co zawsze dla was mówią, o, na mnie jakby ktoś napadł, to ja bym go kurwa tak, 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 mam takie ćwiczenia i karate, tamtego judo, co nie? E, moim zdaniem ludzie tacy, co dużo gadają, tak, to są zawsze ci, którzy by płakali w tej sytuacji, bo ktoś, kto naprawdę jest w stanie coś zrobić, to on o tym nie będzie rozmawiał za dużo. Spójrzcie się nawet na, na wojska, siły specjalne. Siły specjalne wojska to są przeważnie goście, którzy najbardziej cicho siedzą. Oni nic nie opowiadają, co oni mogą zrobić, co oni potrafią zrobić, co oni byli trenowani zrobić. Oni trzymają to dla siebie. Jedna z zasad właśnie tego jest, że oni trzymają to dla siebie, dlatego oni bardziej są um, bardziej są efektywni, ponieważ nie spodziewasz się od nich tego. No ale okej, to tak jak mówię, tacy twardziele, co udawają, to przeważnie jest taki tylko, że jak kogut, że lubi chodzić i e, krzyczeć tylko, nie? Podam wam dwa przykłady w moim życiu, jak miałem. A jeden przykład jeszcze byłem, jak smarkaczem pracowałem w takim deli sklepie, sklep spoży-, spożywczy taki, co nie? Kanapki, takie tam produkty spożyteczne, po-, e, jedzenie. No i w tym stanowisku, co pracowałem, pracował ze mną jeszcze taki jeden chłopak, ruski z pochodzenia. On był handlarzem narkotyków razem, nie? No, co ja myślę o narkotykach, to jest inna już sprawa w ogóle. Do tego za bardzo tak nie ma, ale na moim stanowisku, jak on wychodził z pracy, na moim stanowisku zostawiał paczkę narkotyków. O czym ja nie wiedziałem, moi drodzy, ale jakby policja wpadła tam, znalazła te narkotyki w tym czasie, co ja pracuję, to tak samo ja jestem winny. Czy ja o tym wiem, czy ja o tym nie wiem. Oni mnie dalej pociągną, bo im więcej osób pociągną za zło-, za złapaniem narkotyków, tym lepiej im na raporcie wygląda. No i jednego dnia przyszłem ja do pracy i czuję, yy, czuję marychę, nie? Torebki dobrze nie zawiązał. Czuję marychę i znalazłem tą marychę. Jak on odchodził, akurat wychodził z tego, z szafek, tam gdzie szafki mieliśmy. I ja do niego mówię, słuchaj, albo to zabierasz ze sobą, albo to w śmietnik idzie momentalnie. Jak tylko wyjdziesz krok za ten, za stanowisko, idzie to w śmietnik. Sorry, teraz przeklnę trochę, bo powiem dokładnie, jak on powiedział. On się odwrócił i na mnie mówi, jak ty tylko to dotkniesz, to ja cię zapierdolę. Ja mówię, okej. Wziąłem tą torebkę w śmieci, on złapał się za nóż. Taki większy nóż, tam nieważne jaki nóż. Czy mały, czy duży, tyle samo zniszczenia potrafi zrobić, nie?
Um, złapał się za nóż i do mnie z nożem, a panienka, z którą ja chodziłem, razem tam ze mną pracowała, zaczęła krzyczeć. Ja na nią się spojrzałem i powiedziałem dla niej, żeby się zamknęła. Podeszłem do tego gościa. Złapałem mu rękę tak, żeby tego noża nie mógł wypuścić z ręki. Przystawiłem sobie do gardła i powiedziałem mu: ciągnij. Gościu w paranoję wpadł. Zaczął krzyczeć, żebym ja ten nóż puścił, że ja jestem pojebany, tego tamtego, nie? No i się skończyło na tym tak, że ja ten nóż mu z ręki wziąłem, przegiąłem go przez ladę, przyłożyłem mu do gardła ten nóż i mu wytłumaczyłem e, spokojnie, że jeszcze raz, jak on na mnie nóż ten wyciągnie, czy jakąkolwiek broń, to żeby on był gotowy do mnie ją użyć, bo jak nie, to ja na nim go, ją użyję. Puściłem gościa, gościu się popłakał, pobiegł. Ale moi drodzy, dlaczego ja w tym momencie tak zareagowałem? Ja nie byłem żadnym bohaterem, ja nie byłem żadnym wytrenowanym gościem, tylko w tym momencie moja... E, to było w czasie, kiedy ja próbowałem e, sam siebie zniszczyć. Mi nie zależało na moim życiu. E, także takie coś dla mnie zrobić, to ja widziałem to jako okno, że może on w końcu mnie wykończy, nie? To nie było żadne bohaterstwo, to była głupota. W dniu dzisiejszym ja wiem, że to była głupota. Ale co ja próbuję wam powiedzieć, że nigdy nie możesz powiedzieć, jak zareagujesz na coś, bo w tym momencie było, mi na niczym nie zależało, czyli zareagowałem tak, że wziąłem jego broń i sam do siebie do, do, do gardła przystawiłem. W innych momentach, powiedzmy w dzisiejszym momencie, ja mam dużo rzeczy do stracenia. Także uważam, że o wiele inaczej bym zareagował. Wątpię, czy z tą osobą bym się bił. Prawdopodobniej bym odszedł od tej walki. Ale też zależy, jak w ten dzień się czujesz. Wiadomo, są dni, że czujemy się bardziej agresywni, są dni, że bardziej czujemy się zrelaksowani. Także no uważam, że nigdy nie można powiedzieć, jak zareagujesz w jakiejś sytuacji, dopóki w tej sytuacji nie jesteś. Ponieważ zależy od twojego samopoczucia w ten dzień. A w ogóle od twojego nastawienia, jak się obudziłeś, no, no, miliony powodów jest. I też reakcja. Raz zareagujesz w jeden sposób, drugi raz zareagujesz w drugi sposób. Spójrzcie się nawet na ludzi, co ćwiczą sztuki walki. Oni ćwiczą się w kółko, te same ruchy robią, ale przyjdzie co do czego, jest inna sprawa. Zobaczcie, Jean-Claude Van Damme.
Mistrzem był przecież tego karate chyba, czy co tam on mistrzem był. W barze kiedyś do kogoś podskoczył, jednym strzałem go znokautowali. I co Van Damme się odezwał, powiedział? O, bo to było nie fair, bo ja nie miałem szansy użyć nóg, nóg moich, bo Van Damme jest bardzo dobry nogami. Prawda jest taka, moi drodzy, że jak na ulicy się bijesz, to nikt ci szansy niczego nie da użyć, tylko jak najszybciej cię stłuczec, nie? Co jest następna moja rzecz do powiedzenia, to jeżeli weźmiecie już e, tą trasę, żeby obronić się i zaczniecie z kimś się bić, to moi drodzy, tak samo z mego przeżycia wcześniejszego, e, jeżeli już z nim się bijecie, jak on wam powie, że poddaje się, mm, weźcie jeszcze raz pod uwagę, czy odejść normalnie, czy go do, dokończyć, żeby nie był w stanie za wami iść, ponieważ ja miałem taką okazję, gościu powiedział dla mnie, że okej, on ma dosyć, no i niestety w momencie, kiedy się odwróciłem, wyciągnął na, na mnie nóż i dźgnąć mnie chciał. A co mu za bardzo się nie... Przepraszam, nie nóż, butelkę. I dźgnąć mnie chciał, zbitą butelką. A co mu za bardzo się nie udało, ponieważ miałem skórzaną kurtkę dobrą, która prawdopodobnie mi życie uratowała. No ale wniosek z tego wychodzi taki, że to, że ktoś ci powie, że on się poddaje, to nie znaczy, że jest koniec twojej walki. Koniec walki jest takie powiedzenie, koniec walki jest dopiero wtedy, kiedy wrócisz bezpiecznie do domu. No i to trochę takie dramatyczne powiedzenie, ale ma w sobie to sens. Musicie być bardzo, bardzo ostrożni z tym. Um, tak jak mówię, najłatwiej jest unikać zawsze konfliktu niż szukać go. To nigdy dobrze się nie kończy. Nawet jak wygrasz, zawsze będziesz miał obrazy na ciele. Czy to naprawdę tobie potrzebne? Czy naprawdę musisz udowodnić komuś, że jesteś twardzielem? Twardzieli na świecie jest pełno, większość z nich jest e, sześć stóp pod ziemią, co nie? Tak się to wszystko kończy. No ale okej, moi drodzy. Chciałem wam tylko dokończyć moją teorię na samoobronie i posiadaniu broni. Mam nadzieję, że wiecie mniej więcej, o co mi chodzi, co nie? Dzięki wam za oglądanie. Życzę wam bardzo miłego dnia. Na razie.